Wczoraj wieczorem ponownie mieliśmy taką sytuację, że Fado znalazł małego pisklaczka, który wypadł z gniazda po ulewnych deszczach. Pokazał mi, gdzie ten pisklaczek jest. Zabraliśmy go do domu. Nakarmiliśmy. Niestety gniazdo jest bardzo wysoko, więc nie jesteśmy w stanie oddać go mamie. Fado się oczywiście nim opiekuje. Zaraz go ponownie nakarmimy. No i zobaczymy, może uda mu się przeżyć. Fado, nie wolno, nie wolno, nie. To jest prawdopodobnie mały gołąb. Fado, Fado! Opiekujesz się, tak? Opiekujesz?